Cześć, ja jestem Jakub Brzoska i witam Was na kanale Mia San Mia. Jak możecie zauważyć, jest to pierwszy film na tym kanale. W tym filmie chciałbym Wam ogólnie opowiedzieć, na czym będzie polegał ten kanał. Na pewno będę robić jakieś shortsy o Bayernie, edity i tego typu rzeczy. Na pewno będę robić też newsy o moim ulubionym klubie, jak widać, oraz mogą się tu też znaleźć inne rzeczy totalnie niezwiązane z Bayernem, ale to może. A teraz, jak już mamy omówione, co będziemy robić na tym kanale, to może przejdźmy do tego, kim jestem i dlaczego to robię. Mianowicie, jak już wspomniałem na początku, jestem Jakub Brzoska, no i jestem fanem Bayernu, o czym też już wspomniałem. Ten kanał założyłem po to, żeby fani Bayernu mieli kogoś, kto opowiada im o różnych sprawach związanych z Bayernem, i wyjaśnię to pokrótce, bo z tego, co widziałem na polskim YouTubie, niestety nie ma takiego kanału i też byłem już YouTuberem, mam kanał drugi. No i mam doświadczenie z tym i lubię nagrywać, ale niestety to, co tam nagrywałem, już mówiąc w skrócie, mi się znudziło. No i chciałbym, żebyście dali subskrypcję i łapeczkę w górę, żeby ten kanał się rozwinął. A jeśli lubicie Bayern, to napiszcie w komentarzu hashtag Mia San Mia. No i nie mam wam nic więcej do gadania. Widzimy się w następnym filmie. Na razie.